Mili Państwo, dziś dzień wiatru i to nie bardzo wiadomo, wpisany w kalendarz ku przestrodze, bo tornada, tajfuny, cyklony i samumy, czy z powodu korzyści, no bo przecież energia wiatrowa. Byle tylko ta nowa moda nie przeminęła u nas z wiatrem. Dziś także ogólnopolski dzień dogoterapii, czyli leczenia z rozmaitych chorób i przypadłości przez towarzystwo psa. Dogoterapia wykorzystywana jest między innymi w terapii osób z autyzmem, z zespołem Downa, z niepełnosprawnością intelektualną, czy jako pomoc osobom starszym. Ale też, tak sobie od razu myślę, skoro różne rodzaje lekarstw pomagają w leczeniu różnych chorób, to podobnie może być i z psami. No więc, z czego może wyleczyć pudel, a z czego owczarek niemiecki, z czego jamnik, a z czego Rottweiler? No tak, Rottweiler, a także bulldog czy pitbull mogą nauczyć pacjenta, jak się pozbyć chorobliwej nieśmiałości, na przykład w kontaktach z innymi. Ale już pinczerek, chihuahua czy hart afgański, nie wiem, nie wiem. Prasa. Poznańskie ABC, dziennik poranny dla wszystkich z roku 1933. Czytamy. Wczoraj około godziny 19:30 niejaki Józef Krajewski jechał rowerem brzegiem starego koryta Warty w pobliżu Ostrowa Tumskiego. O tej porze dały się słyszeć strzały rewolwerowe, po czym na komisariat wpadł przerażony Krajewski, oświadczając, że dokonano nań napadu rabunkowego. Jak się jednak okazało, i tym razem był to wytwór wybujałej fantazji pana Józefa, który tego wieczoru był nieco pod wpływem alkoholu. Po prostu spotkał on dwóch znajomych, z którymi widocznie w niezbyt dobrej był komitywie, a ponieważ ci niezbyt przyjazne mieli miny, Krajewski zaczął wołać: chcecie mnie napaść? I po tych słowach strzelił z rewolweru. Na szczęście strzały chybiły. Broń Krajewskiemu odebrano. Może i szkoda, bo ostatecznie tak interesująco zaczął się ten wieczór panu Józefowi Krajewskiemu i pewno nieprędko się powtórzy. Historia, dziś data z historii telewizji i dobrego humoru jednocześnie, bo to właśnie 15 czerwca 1983 roku w brytyjskiej telewizji BBC ukazuje się program komediowy pod tytułem Czarna Żmija z młodym, wstępującym dopiero komikiem nazwiskiem Rowan Atkinson, którego znamy pod imieniem Jaś Fasola. A tymczasem pan Czarna Żmija wchodzi do ulubionej kawiarni i nadaje od progu. Witam, pani Miggins, proszę o filiżankę pani wyśmienitej gorącej wody z tymi brązowymi otrębami. No chyba że jakimś cudem zaczęła pani sprzedawać prawdziwą kawę. A państwo przed czy po gorącej wodzie z brązowymi otrębami? Pytał o poranku Wiesław Kot.